Dzień dobry. Takie oferty trafiają się naprawdę rzadko. Niespełna hektarowa działka, świetna pod inwestycje w rewelacyjnej, zacisznej lokalizacji. Zainteresowani? Rzućmy okiem z góry.
Jak widzicie, jesteśmy w Markach, raptem kilometr od najbliższego wjazdu na trasę S8. Blisko samochodem, a jednocześnie idealnie cicho. Do działki można dojechać aż dwiema alternatywnymi, niezależnymi drogami. Teren objęty jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Pozwala on zmieścić tutaj do 9 domów. W drodze prąd, woda, gaz, kanalizacja. Inwestycje deweloperskie sprzedają się w tej okolicy niezwykle szybko.
Takich ofert jest coraz mniej. Zadzwoń, zanim i ta okazja przejdzie Ci koło nosa.